To się kameruje?
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Macie czasami tak, że gdy zaczynają do Was docierać jakieś tam informacje na temat jakiejś internetowej dramy, to jedyne podsumowanie, jakie przychodzi Wam na myśl, brzmi:
Co to się stanęło?
Witajcie na kanale Kapibaroloszka, ja jestem Ewa i właśnie tak wyglądała moja reakcja na ostatni zalew sieci informacjami na temat jednego z najsłynniejszych trójkątów miłosnych show biznesu – Seleny, Biebera i Hailey. Od dobrych kilku dni mój TikTok nieustannie zalewany jest totalnie wystrzelonymi w kosmos nowinkami, teoriami spiskowymi, detektywistycznymi analizami i plotkarskimi doniesieniami na temat tej trójki. Ale wiem, że nie tylko mój, dlatego zapytałam Was na Instagramie, czy bylibyście zainteresowani takim omówieniem tych wszystkich ostatnich wydarzeń z bardziej psychologicznej perspektywy. No i po takim odzewie decyzja była raczej oczywista. Jeśli w ogóle nie śledzicie mnie na Instagramie albo zapomnieliście, że taki Instagram w ogóle istnieje, to polecam zajrzeć. Pani Psycholożka, bardzo fajny Instagram. Wrzucam tam materiały z polecajkami książkowymi czy filmowymi, różne psychologiczne tipy, ciekawostki. Ostatnio jest mnie tam trochę więcej. A wracając do tematu. Konflikt między Seleną Gomez, Justinem Bieberem i Hailey Bieber jest tematem, który tak naprawdę przyciąga uwagę mediów i publiczności już tak, no całkiem sporych parę lat. Zanim jednak przejdziemy do tej bardziej psychologicznej części filmu, chciałabym poświęcić chwilę na szybkie streszczenie tej miłosnej historii dla wszystkich osób, które żyją po tej jasnej stronie internetów, które te wszystkie newsy w jakiś sposób ominęły, żebyśmy wszyscy mniej więcej wiedzieli, o co w tym całym zamieszaniu internetowym dokładnie chodzi. No niestety, niestety ja chcę to podkreślić, że my nie będziemy mogli bazować na bezpośredniej wiedzy o rzeczywistych relacjach, jakie łączą całą tą trójkę. Jest to oczywiste z dosyć jasnych względów i dysponujemy tak naprawdę urywkami tej rzeczywistości, które zapodają nam social media, czy to media takie, wiecie, tradycyjne. I jeżeli pominę jakieś wydarzenie albo jakąś sytuację, która waszym zdaniem jest w tej całej historii istotna, to śmiało, sekcja komentarzy jest wasza, możecie dorzucać swoje 3 grosze. A jeśli chodzi o same wydarzenia, to prezentowały one się mniej więcej tak. Nastoletni Justin i Selena byli parą, oczywiście był to związek publiczny, a temat ich relacji wielokrotnie przewijany był w trakcie rozmaitych wywiadów czy ich ogólnej działalności. Hailey w tamtym czasie była wielką fanką Justina i to można by powiedzieć, że bardzo zaangażowaną fanką, bo publicznie deklarowała na przykład na Twitterze, że należy do teamu Jelena, jak nazywany był ówczesny związek Biebera z jego dziewczyną, a ich relację określała jako definicję nastoletniego marzenia. Następnie nastąpiła saga rozstań i powrotów celebryckiej pary, w trakcie których było dosyć burzliwie i tak Najbardziej w skrócie mówiąc, po prostu był w związku zarówno z jedną panią, jak i z drugą panią naprzemiennie. Co zakończyło się ostatecznie zaręczynami Hailey zaledwie 2 miesiące od ogłoszenia rozstania z Seleną i ich dość szybkim weselem. Jakiś czas później na muzycznych serwisach zagościł nowy utwór Seleny, Lose You to Love Me, z wersem, który brzmiał następująco. 2 miesiące zastąpiłeś nas, jakby to było łatwe. Który rzekomo właśnie odnosił się do tej relacji Seleny i Biebera. Boże, to dopiero środek całej historii, a ja już się zmęczyłam. <laughs> Później już cyklicznie w mediach pojawiały się doniesienia o rzekomych podszczypywaniach wzajemnych obu pań, o wbijaniu szpileczek, mimo iż same zainteresowane wielokrotnie zaprzeczały, że tej wzajemnej niechęci jakiejś wielkiej wcale nie ma, nawet wrzucały wspólną focię, żeby, wiecie, ukrócić te ploty na ich temat. I co było dalej, moje drogie lożki i lożkowie płci wszelakiej? Dalej był rok 2023, w którym media obiegło zdjęcie Seleny w kostiumie kąpielowym, który zapoczątkował body shamingowy ostrzał wokalistki. I w międzyczasie na TikToku Hailey pojawił się krótki filmik, który zdaniem internautów był właśnie tak wymierzony podprogowo w byłą dziewczynę Biebera.
I'm not saying she deserved it, but I'm saying God's timing is always right.
Dziewczyna oczywiście zaprzeczyła, powiedziała, że po prostu miały babski wieczór i wrzuciły sobie luźnego TikToka for fun. No i wiecie, może by to wszystko znowu ucichło i wróciło do porządku dziennego, gdyby nie Instastory Kylie Jenner. Temat sporu? Brwi. Tak, moi kochani, dobrze słyszymy, brwi. W jednym ze swoich nagrań Selena przyznała fanom, że odrobinę przesadziła z laminacją i że te brwi ma takie bardzo do góry zaczesane, co moim zdaniem jest kwestią gustu, bo bardzo wiele lasek wręcz pożąda taki efekt. I jakiś czas później na Instastory Kylie pojawiło się takie zdjęcie, a następnie screen rozmowy z Hailey, pokazujący w przybliżeniu brwi obu pań, co wielu internautów uznało za bezpośredni przytyk w stronę Seleny. Jak podaje Biblia Plotkary, pudelek.pl. Jenner oczywiście szybko ucięła spekulację, mówiąc, że nie widziała tego nagrania Seleny, a w międzyczasie pojawił się jeszcze wątek skomentowania archiwalnego nagrania Hailey, którym miała wyśmiewać ona przyjaciółkę Seleny, Taylor Swift, co wywołało gigantyczną nagonkę na żonę Biebera. Aż się zmęczyłam relacjonowaniem tego wszystkiego. W tym filmie nie zamierzam jednak obierać żadnej ze stron, ani prowadzić jakiegoś większego śledztwa, co było prawdą, a co prawdą nie było. I czy faktycznie panie od lat wbijają sobie te szpile, czy też nie, bo tak czy srak w ogólnym rozrachunku finalnie będą to tylko moje domysły, ponieważ prawdę znają same zainteresowane. Jednak cała ta zaistniała sytuacja jest bardzo fajnym tłem do omówienia sobie rozmaitych zjawisk psychologicznych, których po prostu warto jest być w życiu świadomym, bo wtedy żyje nam się milej, łatwiej i przyjemniej. Przede wszystkim tym, co szczególnie rzuca się w oczy w przypadku tej dramy internetowej, jest gigantyczne zaangażowanie emocjonalne ludzi po obu stronach tego konfliktu. I czemu tak może się dziać? Jedną z przyczyn może być to, że moje drogie lożki i lożkowie płci wszelakiej, my wszyscy mamy jakieś doświadczenia natury romantycznej. I w życiu bywa tak, że czasami jesteśmy Seleną, a czasami jesteśmy Hailey. Innymi słowy, czasami to nam ktoś łamie serduszko, albo nasz partner po 2 miesiącach po rozstaniu z nami wiąże się z jakąś inną osobą, a czasami to nas po prostu nęka duch przeszłości naszego partnera, który, nie wiem, na przykład uparcie zamawia paczki na jego adres pomimo nowego adresu zameldowania. Scenariusze są różne. I jednak, co istotne, my nie zawsze mamy możliwość takiego otwartego wyrażenia i dania upustu tej naszej frustracji z tym związanej. Wiecie, no społeczne ramy niespecjalnie pochlebnie patrzą na chociażby jakieś rozmaite akty <laughs> przemocy wobec innych osób, na które czasami wskutek tej naszej wewnętrznej frustracji ma się po prostu ochotę. Ale z pomocą przychodzą rozmaite mechanizmy psychologiczne, tak jak na przykład przemieszczenie i identyfikacja z którąś ze stron konfliktu. Jak podaje ciocia Wikipedia, przemieszczenie to mechanizm obronny polegający na rozładowaniu stłumionych uczuć, zazwyczaj wrogości, na obiektach mniej niebezpiecznych niż te, które pierwotnie wzbudziły te emocje. I jak to się objawia w praktyce? Po prostu objęcie którejś ze stron tego sporu i jej wspieranie poprzez komentarze czy właśnie tworzenie takich filmików na TikToku może dać upust naszym wewnętrznym, tłumionym frustracjom. No bo przecież nie uderzasz bezpośrednio do osoby, którą znasz osobiście z jakimś wrednym psztyczkiem, tylko wspierasz inną, w Twoich oczach poszkodowaną postać z internetu. Bardzo podobnie może to też działać, jeżeli my sami na przykład doświadczyliśmy jakichś zachowań przemocowych w naszą stronę. Również to może działać na takiej podobnej kanwie. Kolejny mechanizm, jaki można zaobserwować na przykładzie tej dramy, to tak zwany efekt potwierdzenia i efekt zaprzeczenia. Według definicji efekt potwierdzenia przejawia się naszą tendencją do poszukiwania wyłącznie takich faktów, które będą potwierdzały już posiadaną przez nas opinię. Z kolei efekt zaprzeczania charakteryzuje tendencja do krytycznego weryfikowania informacji, które zaprzeczają tym naszym dotychczasowym opiniom, przy jednoczesnym po prostu bezkrytycznym akceptowaniu informacji, które je potwierdzają. Czyli jeżeli wyjściowo została obrana strona albo Seleny, albo Hailey, to mimo prezentowania takich argumentów obalających te wyjściowe założenia, no dla pewnych osób one po prostu będą nie do ruszenia. I nieważne jak bardzo racjonalnie one by brzmiały. I przykład, bo na przykładach zawsze wszystko klarowniej wygląda. Część osób zaangażowanych w tą internetową dramę wierzy, że Justin jest ze swoją żoną nieszczęśliwy, trwa z nią z jakiegoś nieznanego nam przymusu i tak naprawdę nadal kocha Selenę. I jako przykład bardzo często przytaczane jest chociażby nagranie ze ścianki, podczas którego po buziaku z Hailey Justin wydziera sobie usta. I te wspomniane efekty mogą działać w taki sposób, że osoby zafiksowane na tym, że Bieber still kocha jego Selenę, totalnie nie będą dopuszczały do siebie takiej możliwości, że być może żona Biebera miała usta posmarowane błyszczykiem i Zwyczajnie chłopu się dziubas po tym całusie kleił. One będą uparcie twierdziły, że jest to niezaprzeczalny dowód na to, że Bieber Hailey nie kocha, bo gdyby ją kochał, to by nie wytarł tych ust publicznie. I przez te efekty, o których sobie przed chwilą powiedzieliśmy, jest to dla tych osób bardzo twardy dowód. To tak obiektywnie rzecz ujmując, no tym dowodem to jest tak, no...
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Kolejna sytuacja. Hailey i Selena wrzuciły nagranie, gdzie robią sobie pielęgnację twarzy. Selena, że opublikowała filmik jako druga, została wzięta pod lupę i nie zgadniecie, co się stało. Nie dość, że skopiowała kremowanie twarzy przez Hailey. Co więcej, podczas tego całego self-care wyeksponowała środkowy palec i na pewno był to przekaz w stronę żony Biebera. Ja nie wiem, jak inaczej miałaby laska smarować tą twarz kuźwa stopą. Ja też nakładam krem w taki sposób. Podejrzewam, że cała masa z Was, moje drogie lożki i lożkowie, nakłada w ten sam sposób krem. Ale właśnie przez te wspomniane efekty, które nam tutaj z tyłu głowy pod czupryną zachodzą, dla niektórych osób, które wierzą w to, że Selena nadal ma jej za złe to, że związała się ona z jej Bieberem i że dlatego wbija jej te szpileczki, to będzie doskonały dowód. Tu warto nadmienić też to, że sam algorytm social mediowych platform niekoniecznie pomaga. To jest ta nasza słynna bańka informacyjna, w której nam się miło tkwi, a która niestety utrudnia nam dokopanie się do tych treści, które mogą wpłynąć na zmianę naszego myślenia i pozwalają poszerzyć nam tą perspektywę na różne tematy. Wiecie, oliwy do ognia dolewają też rozmaite błędy poznawcze. Takim chyba największym celebrytą, jeżeli chodzi o tą sytuację wśród błędów poznawczych, to będzie generalizacja, czyli wyciąganie takich ogólnych wniosków na podstawie pojedynczych przesłanek i uogólnianie tego na całość. Takim doskonałym podręcznikowym przykładem jest na przykład to, że kiedy my dostajemy na przykład jedynkę w szkole, to nie mówimy okej, słabo mi poszło na sprawdzianie, tylko mówimy sobie Boże, jestem beznadziejny, jestem głupi, niczego nie jestem w stanie się nauczyć, że to się tak po prostu rozlewa. I moim ulubionym, po prostu złotym przykładem, jeżeli chodzi o ten case, jest zarzucanie grup fanów obu stron, tej drugiej, kopiowania, czy to Hailey, czy to Seleny. Czy to Hailey kopiująca outfity i tatuaże Seleny, czy to Selena wrzucająca swoje zdjęcie jako dziecko na profil, ponieważ Hailey zmieniła awatar na Instagramie. Wiecie, totalnie nie bierze się pod uwagę, że na przykład moda jest taka, że wszyscy mamy <laughs> zdjęcia, jak jesteśmy dziećmi, że często styliści pracują z tymi samymi celebrytami. Do wyboru, do koloru, przykłady sypią się jak z rękawa. No i oczywiście wiecie, jakby podobieństwa w wyglądzie, czy w zachowaniu, czy w upodobaniach i preferencjach między dwiema osobami mogą być kwestią przypadku, ale mogą mieć również swoje źródła chociażby w zaburzeniach osobowości. Wiecie, że mogą one wpływać na tą naszą potrzebę upodobnienia się do innej osoby, ale też na przykład niska samoocena i takie jakieś przeświadczenie, że jeżeli nie będziemy tacy jak inna osoba, to nie będziemy zasługiwać na miłość, nie będziemy godni tego, żeby jakaś osoba z nami była. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o takie drugie połówki, my, słuchajcie, mamy też często bardzo określone gusty, jeżeli chodzi o to, co nam się podoba w drugiej osobie. I czasami zdarza się, że nasi byli i nasi obecni partnerzy no mają te cechy wspólne. Po prostu nie jesteśmy wszyscy wyjątkowi tak, jakbyśmy chcieli. Chociaż często nam tak się wydaje. Wiecie, mi bardziej chodzi o to, żeby pokazać, że tych scenariuszy tak naprawdę jest wiele, tych źródeł też może być wiele, a tak naprawdę jedynie sami zainteresowani wiedzą, jak to wygląda naprawdę. Zasada podczepienia i społeczny dowód słuszności również dorzucają w tej całej sprawie swoje trzy grosze i zaogniają tą całą dramę. Te mechanizmy psychologiczne określają ludzkie tendencje do robienia czegoś i wierzenia w coś tylko dlatego, że wiele innych osób tak robi. Nasz kochany, słynny owczy pęd. A jego przykre konsekwencje możemy już obserwować na własne oczy. Przemoc werbalna, pogróżki, czy nawet takie zachowania podczas koncertów. Wiecie, preparowanie dowodów, rozmaite fejki, które stają się wiralem, pokazywanie urywków wypowiedzi bez kontekstu. Część osób bardzo emocjonalnie zaangażowanych na przykład w tą dramę jako dowód na obsesję Hailey na punkcie Biebera udostępnia to zdjęcie, na którym jego nastoletnia żona pozuje z podobizną jego i jego ówczesnej dziewczyny na okładce. Znalazłam jednak całe nagranie z tego wywiadu, gdzie ona trzyma tą gazetę i wydźwięk jest zupełnie inny.
So tell me about working with Cody Simpson. What was that like?
Working with Cody was really, really fun. I mean, we're the exact the same age, so it was kind of just like being with like one of like my friends, like one of my buddies, like just like having fun.
Tak samo poszperałam w necie, żeby dokopać się do przyszłości wiralowego wycinka z programu, w którym Hailey na wspomnienie o przyjaciółce Seleny, Taylor, robi taki gest. Bo dla wielu osób było już to podstawą do tego, żeby powiedzieć, że typiara jest złośliwa, co nie? I ja również, gdy zobaczyłam tego TikToka, miałam takie: no, nieładnie. I słuchajcie, to nagranie pochodzi z programu Drop the Mic, emitowanego jakieś 4-5 lat temu. I był to program typu reality show, który polegał na bitwach raperskich.
You could stop making these weak songs. I hear you from Toronto, but you're really a fake.
Miał, wiecie, budzić emocje i miał być taki, że beef, że miał tak zagrzewać do konkurencji, no nie? I wiecie, gdy ja dokopałam się do źródła tej całej sceny i mogłam spojrzeć z trochę szerszej perspektywy na to, co zostało tym wiralem, miałam takie, hej, to jest jednak trochę naginanie rzeczywistości, no nie? Wiecie, i na korzyść Seleny na przykład w całym tym konflikcie na pewno działa zaangażowanie i takie emocjonalne przywiązanie fanów. I to jest też coś, co ja dostrzegam u siebie, bo ja bardzo Selenę zawsze lubiłam. Była ona aktorką Disneya i w głowie wielu osób nadal funkcjonuje ona jako zabawna, sympatyczna postać z dzieciństwa. I wiecie, pomimo że wiele osób nie miało nigdy możliwości personalnego poznania Seleny i zobaczenia, jaką ona jest faktycznie osobą w takim obyciu, to przez to, że ona kojarzy nam się przez pryzmat tych granych ról, może u nas odpalać się działanie efektu aureoli, czyli na podstawie tych Jednych miłych cech, czyli że jest ona zabawna, miła, sympatyczna, może to działać tak, że będziemy jej przypisywać również inne dobre cechy, których gwarancji wcale tak naprawdę nie mamy. Jej piosenki, które często można słuchać w jakichś emocjonalnych momentach naszego życia, również sprawiają, że my będziemy po prostu emocjonalnie do niej bardziej przywiązani. No i niestety, niestety dla Hailey, no wypada ona w tym zestawieniu raczej blado, ponieważ świat showbizu poznał ją jako córkę aktora, który co więcej zapoznał ją z Justinem Bieberem.
Hey, my name's Steve.
And the third song
How you doing, bro? This is my daughter, Hailey.
The third song is...
Yeah.
To nie daje zbyt dużego pola do utożsamienia się z nią, czy jakiegoś większego emocjonalnego przywiązania do niej jako postaci, czy do jej twórczości. Co więcej, w oczach wielu osób funkcjonuje ona jako fanka, która po prostu spełniła marzenie wielu fanek dzięki swojemu statusowi urodzenia. No i nie ukrywajmy, na pewno sporo fanek chciałoby być na miejscu tej Hailey, a zazdrość i takie poczucie niesprawiedliwości jest idealnym gruntem do wykiełkowania hejtu. I oczywiście można by tu teraz ciągnąć dalej dyskusję na temat tego, jaka jest różnica między byciem fanem, a między byciem fanatykiem. Czy o zazdrości, bo wiecie, faktycznie może być tak, że dziewczyny po prostu za sobą nie przepadają i wbijają sobie te szpileczki naprzemiennie. W końcu taka wzajemna zazdrość no, jest czymś bardzo częstym, jeżeli chodzi o takie trójkąty relacyjne. A to zaangażowanie ludzi, ta presja społeczna, te manipulacje, do których oni się dopuszczają, tylko komplikuje całą tą sytuację, która na pewno dla całej trójki i tak już jest nieprzyjemna. I z jednej strony wiem, że mówi się, że jest to cena popularności, ale god damn it, jak ja bardzo tym ludziom nie zazdroszczę i współczuję. I to całej trójce, po prostu każdemu z osobna. Nawet jeżeli są tam kwasy, to to, co robią ludzie z tym wszystkim, sprawia, że jest to naprawdę coś paskudnego. Możecie dać znać, co sądzicie o całej tej sytuacji. Jeżeli nie macie nic do dodania, zawsze możecie napisać Team Little Monster w komentarzu dla zasięgu, bo i tak wszyscy wiemy, że jedyną prawdziwą miłością Justina powinna być nasza rodaczka Angela Mucha.
To jest ta ręka, która dotknęła Justina Biebera.
Wbijcie na moje social media, mam Instagrama, mam TikToka. Zostawcie lajka i suba, jeżeli jesteście tutaj nowi, a lubicie takie psychologiczne pogadanki. I widzimy się w kolejnym filmiku. Besoski!